Liverpool przez wiele lat ma problemy, aby zdobyć Mistrzostwo Anglii. Przybyłem tutaj, aby to zmienić. Spotkania Chelsea z Liverpoolem na Stamford Bridge zawsze są ciekawymi widowiskami i tym razem znaleźliśmy się w Londynie z nadzieją, że ten mecz nie będzie inny. Liverpool kontra Chelsea. Wielka rywalizacja tych dwóch zespołów. Ileż to razy te dwie drużyny się spotykały, między innymi w Lidze Mistrzów. Przypomnijmy sobie pamiętny półfinał w dwa tysiące piątym roku, czy dwa tysiące siódmym. Dwa razy wygrywał Liverpool. W dwa tysiące ósmym wygrała Chelsea. No ale to popatrzmy teraz na jedenastki. Widzimy, to jest wyjściowa jedenastka Chelsea Londyn. Zespół prowadzony przez Jose Mourinho wystawił e, na szpicy między innymi Mario Gomeza, a na skrzydle jak zwykle Eden Hazard, a to wyjściowa jedenastka mm, zespołu z Anfield. Mignolet, Danilo, Mangala, Agger, Enrique, Krychowiak, Gerrard, Suso, Coutinho, Christian Tello i na szpicy samotny Daniel Sturridge. Klasycznie wiedzieliśmy, że te spotkanie będzie trzymało wysokie tempo, no ale w pierwszej połowie te tempo było zawrotne. Pierwsza sytuacja z, i piłkę na rzut rożny paruje Thibaut Courtois. I od razu rzut rożny. Zamieszanie w polu karnym. I dochodzi do strzału. Tam jeszcze był rykoszet. No ale piłka ostatecznie w rękach Thibaut Courtois. No a to jest kuriozalna sytuacja. Dodatkowo chyba faulowany był tam Daniel Sturridge. No ostatecznie piłka nie trafia do siatki Chelsea Londyn. No ale to się odwlecze, to nie uciecze. I takie przysłowie działało w przypadku Liverpoolu. Kapitalne zagranie nad obrońcami do Sturridge'a. Sturridge! Profesorsko rozegrana sytuacja. Kapitalny lob nad Thibaut Courtois i Daniel Sturridge po raz dziewiąty w tym sezonie wpisuje się na listę strzelców w Barclays Premier League. Jest liderem tej klasyfikacji. No kapitalne to to było te przelobowanie belgijskiego golkipera. No ale Chelsea. Chelsea nie czekała za długo, aby odpowiedzieć. I od razu, kilka minut później, rzut rożny, który wykonuje Eden Hazard. Belg dośrodkowuje w pole karne, tam piłkę zgrywa Cahill, a wolejem dobija ją do siatki David Luiz. I stoper The Blues wyrównuje wynik spotkania. Jest jeden do jednego w dwudziestej piątej minucie te, tego meczu i emocje nadal je, są Zrównoważone, nie ma na razie żadnych większych przewag. No ale Chelsea Londyn stara się pójść za ciosem. Kolejna piłka na lewej stronie boiska. Dośrodkowanie na Mario Gomeza. Piłka jest w siatce, no ale kibice muszą się powstrzymać z reakcją, gdyż był spalony. Co widzimy na tym obrazku? A po pierwszej połowie utrzymał się remis jeden do jednego. W drugiej odsłonie tego spotkania bardziej do ataku ruszyła drużyna gospodarzy. Mario Gomez, gdy wyminął jednego, drugiego zawodnika. Było coraz gro- groźniej, ale piłkę pewnie złapał Simon Mignolet. W drugiej połowie ko- kolejne ataki, no ale to tempo znacznie siadło. Tym razem do piłki dopada Jose Enrique, który wypuszcza na sytuację sam na sam Stefana Joveticia, który zastąpił wcześniej Sturridge'a. Jovetic sam na sam, no ale Thibaut Courtois świetnie to wybronił. A to już ostatnia sytuacja tego spotkania. Piłka pod nogami Chelsea Londyn. Obi Mikel wychodzi, mija rywala Mikel! No i w tej stuprocentowej sytuacji nie był w stanie umieścić piłki w siatce. No i to właściwie był ostatni akcent tego meczu. jeden do jednego podział punktów na, na Stamford Bridge w Londynie. No ale oba zespoły pokazały się z dobrego, z dobrej strony, pokazały ciekawy futbol. No i ostatecznie żadna ze stron nie może być zawiedziona z tego rezultatu. Rewanż w Liverpoolu do, na Anfield przyjeżdża F C Copenhagen z myślą o jakichś honorowych punktach, gdyż dobrze wiemy, że ten zespół nie ma szans na awans do dalszej rundy Champions League. Liverpool, który pewnie przoduje w tabeli grupy, dzisiaj występuje w dosyć osłabionym składzie, no ale to jest kwestia tego, że Kopenhaga to nie jest żaden zespół z wysokiej półki. Widzimy tutaj klasyfikację. Kopenhaga jest na trzecim miejscu. Teoretycznie matematyczne szanse, ale muszą pokonać Borussię. Oto wyjściowa jedenastka Liverpoolu. Jedwacz, Ilori, Sakho, Leiva, Allen, Ebert, Sterling, Luis Alberto, a na szpicy Jovetic i Bendtner, czyli trzy pięć dwa, tak jak w spotkaniu pucharowym. Oto od razu pierwsza akcja tego spotkania. Świetna sytuacja Liverpoolu, no ale bramka jak nie padła, tak nie pada. Założenia drużyny gospodarzy były bardzo proste. Dobić rywala już na początku tego spotkania. Kolejna sytuacja Stefana Joveticza i kolejny raz Wiland wychodzi obronną ręką w pojedynku jeden na jeden. Na Kopenhaga wiedziała, że można zaskoczyć Liverpool, gdyż on jest zdeterminowany tutaj na atak i każda kontra może uszkodzić system gospodarzy. No ale Liverpool konsekwentnie kontynuował swój plan taktyczny. No ale znowu Wiland wygrywa pojedynek z Czarnogórcem.
Jeszcze rzut rożny i strzał Iloriego i ten jęk zawodu można było usłyszeć aż na Goodison Park, czyli kilka kilometrów dalej. Jeszcze akcja Kopenhagi. Kolejna szansa, ale no Reina dzisiaj był bardzo pewny między słupkami. No ale człowiek to nie robot, a tym bardziej bramkarz, gdyż jest podatny na dużą presję. I tym razem było nie inaczej. Ośmieszona wręcz obrona Liverpoolu i Adam Dziurczo wpakuje piłkę do siatki przy bliższym słupku, więc przy tym, przy którym Reina powinien być znacznie, znacznie bardziej pewniejszy. No ale widzimy, że niewykorzystane sytuacje potrafią się mścić. Jednakże Liverpool, Liverpool chciał tutaj szybko odrobić te straty, no i rzucił się z atakiem. A pierwszy do atakowania rzucił się Luis Alberto, który zdobył swoją bramkę w czterdziestej pierwszej minucie, wyrównując wynik spotkania jeden do jednego. No i Hiszpan może się cieszyć, ale Liverpool nadal nie ma bezpiecznego prowadzenia, na, na co liczy całe Anfield. A zaledwie trzy minuty później kolejny atak, kolejny atak Liverpoolu. Świetny pressing w wykonaniu The Reds. Jovetic podaje piłkę do Bendtnera. Bendtner uderza, piłkę paruje Wiland. Główką Luis Alberto, ale jeszcze piłka się odbija i Luis Alberto, niesamowite, po raz drugi w ciągu trzech minut dwie bramki hiszpańskiego kreatywnego zawodnika. No to jest coś niewy-, niebywałego. Mamy na boisku Bendtnera, mamy na boisku Joveticza czy Sterlinga, ale to właśnie hiszpański, właściwie cofnięty napastnik zdobywa bramkę numer dwa już jeszcze pod koniec pierwszej połowy tego spotkania. No i co by nie było, w trzy cztery minuty wystarczyły, aby Liverpool szybko odrobił straty i wyszedł na prowadzenie. A to wszystko dzięki Luisowi Alberto. A w drugiej połowie nie było gorzej. Kolejna sytuacja, kolejne świetne akcje obu drużyn. Na razie to widzimy, że sytuację tworzył zespół z Danii. Fani Liverpoolu mieli się o co martwić, gdyż to jednobramkowe prowadzenie było zagrożone. No ale Liverpool od razu od, od, odstąpił od tej defensywnej e, taktyki i ruszył z atakiem. Świetne zagranie, przepuszczona piłka przez Daniela Sturridge'a i Niklas Bendtner uderza pięknie w dalszy róg bramki Wilanda. No i bramkarz gości był tutaj bez szans, gdyż te uderzenie Duńczyka było niesamowite. No ta kontrola piłki, te znalezienie się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie było kluczowe. No ale Kopenhaga szukała tego gola. No ale za to Sturridge Sturridge tutaj powinien trafić. Kopenhaga nadal była w ataku, ale świetny pressing wykonania zespołu Liverpoolu. Kapitalne odegranie Bendtnera, no i Sturridge w tym momencie sam na sam po raz kolejny i tym razem już nie może się pomylić. Bramka numer sześć, podobnie jak w Barclays Premier League i w Champions League, Daniel Sturridge jest królem strzelców. Na ten moment oczywiście, no ale ten wynik jest imponujący do tej pory. Tylko faza grupowa i to jeszcze nie, nie cała faza, a już sześć bramek. No i mecz się kończy pewnym zwycięstwem cztery do jednego, jednakże przez przebieg spotkania to zwycięstwo było w pewnym momencie bardzo zagrożone, gdyż Kopenhaga potrafiła przycisnąć gospodarzy do, do limitu. No ale koniec końców to Liverpool wychodzi z trzema punktami, no i pewnym, pewnym zapasem bramek w tym spotkaniu. No i wszystko fajnie, kolorowo, różowo, ale nie, niestety tak nie jest. Po pierwsze, to są dwa z pięciu nagranych przeze mnie meczów ponad miesiąc temu. Dodatkowo to były dwa ostatnie z tych pięciu, bo przed tym miałem mecz z Arsenalem, miałem mecz chyba, nie wiem, z innym zespołem w Barclays Premier League, no ale zachowało się tylko dwa spotkania. Mało tego, wczoraj postanowiłem nagrać specjalny odcinek, gdyż jutro mam moje osiemnaste urodziny. Chciałem zagrać kilka spotkań z komentarzem live do nich. No ale patrzę, save był spieprzony. No i ja myślę, co zrobić? Znowu, ta sytuacja się powtarza. Co ja tu zrobię? Save, y, miałem na szczęście save zapasowy, no ale save zapasowy zaczynał się na początku okienka transferowego drugiego sezonu. Więc szybko poradziłem sobie z transferami, zakupiłem tych y, ludzi, których miałem, zakupiłem poprzednio. Przesymulowałem właściwie do momentu, w którym byłem teraz, może, może trochę wcześniej, do tego meczu z Arsenalem, którego tutaj nie pokazałem. Dodatkowo zmieniła się oczywiście moja faza grupowa Ligi Mistrzów, którą też trochę przesymulowałem, ale nie całkowicie. Bo w grupie nie mam już ani Borussii, ani Olympique Marsylii, ani Kopenhagen, tylko mam Real San, Sociedad San Sebastian, mam Dynamo Moskwę i mam jeszcze jeden zespół, którego teraz na nazwy nie mogę sobie przypomnieć, ale to jest mniej ważny aspekt. Spotkania z Moskwą i z tym drugim zespołem przesymulowałem. Po meczu z Arsenalem mam mecz z Realem Sociedad San Sebastian. Dodatkowo, jak wiemy, tutaj miałem mecz z Q P R w pierwszej rundzie Capital One Cup, dla mnie w pierwszej rundzie, który wygrałem. No ale wczoraj symulowałem i w pierwszej rundzie trafiłem na Manchester City. Dodatkowo w Manchester City jest teraz Neymar wraz z Aguero. Eee, więc oczywiście przegrałem ten mecz, bo symulowałem wszystko. No i jestem poza Capital One Cup. No i teraz taka rzecz. Mam nadzieję, że nie będzie wam, wam to wybitnie przeszkadzało. Też się wczoraj wkurzyłem. Po pierwsze, e, próbowałem to odtworzyć. Próbowałem to długo, no dwie godziny ponad się męczyłem, żeby trochę przesymulować. No ale chyba ze trzy razy mi się Xbox zacinał i musiałem od trzech razy od nowa zaczynać. E, ta gra po prostu siada mi na nerwy.
Jutro, tak jak wspomniałem, specjalny odcinek będzie cztery albo pięć z, komenta- z komentarzem live spotkań. Po prostu napiszcie, czy wam to jakoś wybitnie będzie przeszkadzało, to, że teraz to zacząłem ponownie. Właściwie od pewnego punktu ich przesymulowałem. No ale zdarza się. I też wiem, że to po części jest moja wina. No ale tak jak wspomniałem, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A tymczasem zapraszam was na jutro. Mam nadzieję, że jutro będą ciekawe emocje. No i lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.